Okej, w to filmik pod tytułem Mój pamiętnik Handmade z Violetty, więc zacznijmy. Tak on się prezentuje z, z przodu. Tu ma on taką tasiemkę, takie serce, takie wzorki, że to jest napis Izabela, Izabela, Izabela. Taka z trzeciego sezonu, takie love, takie serduszko, tak, taka z trzeciego sezonu, napis Izabela, Francesca i Kamila. Hmm, to taśma. Tak się od tej strony prezentuje. Zacznijmy może z tyłu. Tu jest taka Francesca i Kamila, takie słuchawki love. Jeszcze taki motylek z takim motylkiem Tomas plus Betta, ona się Tomas Letta, bo jestem za Tomas Lettą. Tak jeszcze słuchawki. Taki Pac-Man, wiem, że to nie jest związane z Lettą, ale no, takie ładne. To jest bardzo ładne według mnie. Potem jest taka tutaj y, ciąg takich wzorków. A na dole to jest taka truskaweczki, takie truskaweczki, taka truskaweczka i tutaj jeszcze. Nie, no. On ogólnie ma białe tło. To jeszcze to, to tutaj, o, jeszcze love tutaj takie. Nakleję tego motylka, który z tej strony on się tak ze strony prezentuje. Hmm. W środku ten pamiętnik się zaraz pokażę wam troszkę. Troszkę, poczekajcie. Taki rysunek z Lettą, tu jest Avet i vuelvo a despertar en mi mundo siendo lo que soy, en mi mundo, w moim świecie. Takie tłumaczenie to jest na złoto, nie wiem, czy to zobaczyć. Na złoto, nie wiem. Może tu. Poczekajcie, okej, tu są taki jeszcze ciąg i tutaj pokażę wam zaraz te światełka. O, tutaj takie jeszcze jest studio Music de la Moda de Violetta. Czekajcie. Tak to się prezentuje. Czekajcie, jeszcze tak pokażę. A teraz będzie z tyłu. I tak. Mam nadzieję, że ten film wam się spodobał. Lajkujcie, komentujcie i subskrybujcie. To pa, pa!